Dzień dobry, witamy wszystkich kibiców ze Zabrzańskiego Górnika. Przed nami ostatni mecz u siebie, ostatni mecz przed własną publicznością w niedzielę o godzinie piętnastej. Górnik Zabrze podejmuje imiennika z Łęcznej.
Te górnicze derby to ostatni mecz przed dwumiesięczną, a może i ponad dwumiesięczną przerwą. Zatęsknimy za Ekstraklasą, zatęsknimy za Roosevelta, zatęsknimy za dopingiem. Dlatego zmotywujmy się tym razem i przyjdźmy na stadion, aby wszyscy razem zakończyć ten sezon, który może nie był idealny, brakowało w nim wiele szczęścia, na podsumowania przyjdzie czas, ale na pewno nie był też zły. Przychodzimy na Górnik, dopingujemy i tak spędzamy niedzielne popołudnie. Szanowni Państwo, ostatni mecz w Warszawie był, no co tu dużo mówić, szalony. Osiem bramek w meczu to nie zdarza się często. E, cieszyć może to, że trzy bramki kolejny raz strzelone. Górnik jest skuteczną drużyną, jesteśmy na czwartym miejscu w Ekstraklasie pod względem ilości strzelonych bramek, no gorzej, że pięć straconych. To nigdy nie może się zdarzać. Także mamy nadzieję, że tutaj w meczu z Górnikiem Łęczna obrona zrehabilituje się e, i nie dopuści e, Łęcznian do e, sytuacji bramkowych. Ale przejdźmy już właśnie teraz płynnie do naszego najbliższego rywala, bo to takie, no, trudno nazwać derby, ale na pewno spotkanie górniczych drużyn.
Tak, dokładnie. Pamiętamy te spotkanie w Łęcznej, które wypadało gdzieś tam w okolicach Barbórki, chyba tydzień przed Barbórką była odpowiednia oprawa. No i na szczęście dla nas było zwycięstwo Górnika. Wiesz, ile bramek Lukas Podolski strzelił zza pola karnego?
Sześć?
Cztery.
Cztery.
Jest to najlepszy bilans w Ekstraklasie, ex aequo z Szyszem oraz Exposito. A czemu o tym wspominam? Dlatego, że te strzelanie zza pola karnego rozpoczął właśnie w Łęcznej. I tutaj warto przypomnieć tę bramkę.
Oj, piękny był to strzał zza pola karnego. Ja pamiętam, jak uciszył ten stadion w Łęcznej. Tak, zdecydowanie popatrzmy na tą bramkę. Drodzy kibice, w Górniku wyścig o króla strzelców tego sezonu dla naszego klubu jest no bardzo zacięty. Czterech zawodników, w tym trzech obecnych, strzelonych ma osiem bramek. Z byłych zawodników to oczywiście Jesus Jimenez, a z obecnych to Lukas Podolski, Bartek Nowak i Krzysztof Kubica, z czego Krzysztof Kubica na osiem bramek siedem zdobył głową, więc no faktycznie jego główka jest niezwykle, niezwykle groźna.
Nota, notabene na osiem bramek zdobytych przez Górnika głową, no to siedem właśnie należy do Krzysztofa.
To siedem należy do Krzysztofa Kubicy, dokładnie, także liczymy na to, że mm, Krzysiek strzeli kolejne bramki głową i w ogóle na taką wewnętrzną małą rywalizację między tymi zawodnikami, kto z nich będzie dzierżył tą palmę pierwszeństwa, em, tytuł Króla Strzelców dla naszego klubu w mijającym sezonie. E, Bartku, jak zwykle przygotowałeś bilanse, statystyki dotyczące naszego rywala, gdybyś mógł je naszym szanownym kibicom zaprezentować.
Jak wiemy, Górnik Łęczna przyjeżdża tutaj do Zabrza jako outsider, matematycznie mający jeszcze szansę na to, aby utrzymać się w tabeli. Do tego potrzebuje dwóch zwycięstw, no i oczywiście sprzyjających wyników innych spotkań, tak więc te szanse są małe. No a my wierzymy w to, tego zadania im nie będziemy ułatwić, liczymy na zwycięstwo. Co ciekawe, Górnik Łęczna w każdym spotkaniu tego sezonu w P K O B P Ekstraklasie strzelał bramki tylko w jednej połowie, bądź to w pierwszej, bądź to w drugiej. Górnik Łęczna to, to klub, który, no źle powiedzieć, może się pochwalić, który cechuje najgorszy bilans bramkowy na minusie. dwadzieścia osiem goli są piłkarze z Łęcznej. dwadzieścia trzy z dwudziestu siedmiu bramek dla Górnika Łęczna zdobyli w tym sezonie Polacy, a najskuteczniejszym z nich jest Bartosz Śpiączka, który tych goli zdobył jedenaście. No i wreszcie wiemy, że od kilku tygodni trenerem drużyny z Łęcznej jest Marcin Prasoł, który przez dużą część sezonu był asystentem trenera Jana Urbana. Jak wygląda bilans trenera Prasoła od momentu przejęcia siódmego kwietnia drużyny Łęcznej? No są to trzy porażki, trzy porażki z bardzo silnymi rywalami, bo z Piastem, z Lechem oraz Rakowem, zwycięstwo z Radomiakiem, no i ten ostatni remis z Bruk-Bet Termalicą Nieciecza. No i kończąc, to taki bilans ogólny meczów Górnika Zabrze z Górnikiem Łęczna. szesnaście spotkań, siedem zwycięstw Górnika, trzy remisy, sześć zwycięstw Górnika Łęczna, czyli taki bardzo wyrównany, a jeszcze bardziej wyrównany jest bilans meczów, które rozgrywane były tutaj w Zabrzu, bo obie drużyny mają po trzy zwycięstwa, w jednym meczu zanotowano remis.
No, ja pamiętam takie mecze z Łęczną, kiedy wydawało się, że nic złego nie może się stać, a tu Łęczna strzelała nam trzy bramki, ale tfu, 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 w ogóle takie wspomnienia daleko od siebie odrzucamy. Ja chciałem nawiązać jednym zdaniem do, do trenera Prasoła. Nie, siedząc ostatnio w szatni między chłopakami, jeden z nich mówi, no dobra, Łęczna outsider, Łęczna już nie ma em, praktycznie szans na utrzymanie, ale trener Prasoł nas doskonale zna, na co Lukas Podolski takim groźnym tonem mówi, tak, zna nas? To jak my gramy tak, to teraz zagramy inaczej, już nie będzie nas znał. Także liczymy na to, że taktycznie Górnik wyjdzie na to spotkanie. Na pewno wyjdzie na to spotkanie odpowiednio ustawiony. No i nic złego się tu nie stanie. Pożegnamy sezon na stadionie imienia Ernesta Pohla w tym roku, w tym sezonie. Godnie i zwycięsko.
W to wierzymy.
Drodzy kibice, ostatnio mówiłem, że zawsze mamy co analizować, no i przyplątał się mecz z Radomiakiem, gdzie był bezbramkowy remis, no ale w Warszawie tych goli padło na nasze nieszczęście też aż za dużo, ale do analizy dla naszego stałego eksperta, trenera Jana Żurka, została wybrana jedna z bramek strzelonych przez Górnika. Trenerze, zapraszamy, dzień dobry.
Witam.
Witam, trenerze.
Dobry. Zaprezentujemy dzisiaj bramkę zdobytą przez e, Lukasa Podolskiego. E, Darek Pawłowski ostatnio naprawdę dobrze grający. Podanie lewą nogą, bardzo fajnie, przytomnie zgrane, zgranie e, Cholewiaka do, do, do Poldiego na, na jego lewą nogę. No to już od razu jest potężne uderzenie. Gdzieś jeszcze troszeczkę rykoszetu, ale uderzenie było tak mocne, tak silne, że Lukas strzela kolejną bramkę. Na Legii strzelamy trzy bramki, ale niestety, no trzeba to powiedzieć, po, po dość prostych błędach, po prezentach straciliśmy troszkę tych bramek więcej. Nasza drużyna strzela, nasza drużyna gra ofensywnie, strzelamy praktycznie w każdym meczu bram, bramki. Możemy tylko zaprosić na ostatni mecz ligowy do Zabrza. Będzie się działo, liczymy też, że będziemy znowu strzelać, ale lepiej bronić.
Też mamy taką nadzieję, także posłuchajmy także apelu trenera Żurka i w niedzielę wszyscy na mecz. Oczywiście stałym elementem naszego programu, niemal stałym, bo kiedyś o tym zapomnieliśmy, <laughs> przyznamy się bez bicia, jest wybór naszym zdaniem, subiektywnym zdaniem najciekawszych, najfajniejszych zdjęć z danego spotkania autorstwa fotografa klubowego Darka Hermiersza. Bartku, które zdjęcia dla kibiców tym razem przygotowałeś?
Tradycyjnie wybraliśmy trzy zdjęcia. Pierwsze z nich takie bardzo fajne, pokazujące dużą dynamikę. To starcie powietrzne z udziałem Alasany Manneha, pokazujące, jak ten zawodnik, no mimo że nie jest jakiegoś potężnego wzrostu, potrafi zawalczyć o piłkę nie tylko na ziemi, ale również w powietrzu. Drugie zdjęcie, no to oczywiście zdjęcie musi być stałym elementem, zdjęcie sytuacji bramkowej, czyli strzał Lukasa Podolskiego, który już analizowaliśmy. A trzecie, no wydawałoby się, że zdjęcie jak zdjęcie, ale zdjęcie dosyć istotne, ponieważ prezentujące debiutanta, a, a jak wiemy w tym meczu po raz pierwszy na boisku w barwach Górnika Zabrze, pierwszej drużyny w meczu ligowym, pojawił się Mateusz Ziółkowski. Kończąc, musimy jeszcze powiedzieć o dwóch ważnych elementach związanych z niedzielnym meczem. Pierwszy z nich to promocja, specjalna oferta Powiększamy na ten mecz nasz sektor rodzinny, chcemy, żeby zajął on całą trybunę północną. Wobec tego przygotowaliśmy taką specjalną propozycję. Wystarczy wpisać, kupując bilet online, odpowiedni kod, kod bardzo prosty, który każdy z nas z pewnością pamięta, tysiąc dziewięćset czterdzieści osiem, i wówczas możemy zakupywać bilety na trybunę północną z rabatem pięćdziesiąt procent.
Więc połowę tańszy bilet i tworzymy największy sektor rodzinny w Polsce, ale oczywiście zachęcamy też do kupowania biletów na inne trybuny, tak by naprawdę, naprawdę na tym ostatnim meczu jeszcze raz w Zabrzu stworzyć piękne, nie tylko sportowe, ale kibicowskie widowisko. Ten mecz ma także wymiar nieco sentymentalny, rocznicowy. W tym roku Centralna Stacja Ratownictwa Górniczego z Bytomia obchodzi swój jubileusz stupiętnastolecia istnienia. Szanowni Państwo, to jest najstarsza profesjonalna stacja ratownictwa górniczego w Europie. sto piętnastolecie zorganizowanego ratownictwa górniczego na ziemiach polskich. Tak oficjalnie brzmi ten jubileusz. No my zawsze podkreślamy to nasze przywiązanie do tradycji, do korzeni, do górnictwa. No a ratownicy górniczy, wiadomo, najlepsi z najlepszych. Należy im się wielki szacunek. Chcemy oddać im hołd za walkę o ludzkie życie na kopalniach przez ponad sto lat. No i właśnie ratownicy przyjeżdżają do nas na ten mecz, będą na promenadzie dwa ich tak zwane wozy bojowe, będą pokazy sprzętu ratowniczego, będą pokazy pierwszej pomocy, nauka pierwszej pomocy, więc zapraszamy serdecznie już przed meczem na promenadę, a później ratowników zobaczymy jeszcze także na płycie stadionu, ale nie wszystko Wam zdradzimy, przyjdźcie i zobaczcie.
Kończymy, drodzy kibice. Niedziela coraz bliżej. Obowiązkowo widzimy się o godzinie piętnastej.
Pogoda piękna, więc niedzielne popołudnie na Roosevelta i jadymy durś.